W tym filmiku pokażę, jakie butelki nie będą przyjmowane w systemie kaucyjnym. Oto przykładowe butelki. Tak więc po różnego rodzaju napojach mlecznych typu mleko, maślanka, kefir, jogurt, jakieś proteinowe szejki, ayran, probiotyki. Także po, jak tu na końcu widać, po napojach roślinnych typu mleko roślinne, tak? Jest coś takiego. Dobra, więc po occie, po oleju. Te butelki też nie będą przyjmowane. Po szamponach, po keczupie, sosach, majonezie i także pod czymś takim. A jest to, proszę Państwa, jakiś zaprawa o smaku malinowym. No to jest jakiś rodzaj, powiedzmy, koncentratu i tak dalej. Wydawałoby się, że to może być przyjęte, jednak nie. Jakiś tam orężatka malinowa czy sok malinowy będzie przyjęte, a tak, takie zagęszczone soki już nie. Zasadniczo poznajemy butelki, poznawać będziemy butelki kaucyjne po tych specjalnych znaczkach, ale tego rodzaju butelki tych znaczków przynajmniej na razie się nie doczekają. Sprawdzę kilka z tych butelek w automacie Lidla. Za chwilę to będzie widoczne. Jedziemy. Ocet. Ta marka nie jest akceptowana przez sklep. Ta zaprawa malinowa. Nie przyjmiemy tego typu opakowań. Teraz owies. Ta marka nie jest akceptowana przez sklep. Ketchup. Ta marka nie jest akceptowana przez sklep. Szampon. Ta marka nie jest akceptowana przez sklep. I maślanka. No to jak widzicie, jeszcze raz. Nie przyjmiemy opakowań z grupy artykułów mlecznych. No to jak widać, ja to zabiorę za chwilę. Te opakowania nie są przyjmowane, ale poczekajcie, jeszcze nie koniec filmiku. Teraz jesteśmy przy butelkomacie Biedronki i zobaczmy, co się dzieje z tymi opakowaniami, których system kaucyjny nie uwzględnia. Olej. Majonez. Jakiś sos.
Kefir, ocet, mleko, zaprawa wiśniowa, maślanka, ketchup, ayran, szampon, owies, jogurt. Tak więc, jak widzicie Państwo, w Biedronce w automacie są przyjmowane te, pokażę Wam ptaka, śpiący chyba, tegoroczny ptak prawdopodobnie. Są te butelki przyjmowane po szamponach, po różnych tam kefirach, jogurtach. Powiem z praktyki swojej, że praktycznie wszystkie plastikowe butelki są przyjmowane w cenie 5 groszy. Tak więc nie wiem, dlaczego Biedronka to robi, bo to już się dzieje od ponad roku, prawda? To jest w ogóle ten automat, to jest pierwsza maszyna, którą widziałem, którą nagrywałem bodajże wiosną jeszcze zeszłego roku. System miał ruszyć w ogóle od początku tegoż roku. Nie ruszył, jak wiemy, ale tak prawdopodobnie ruszy już niebawem, może nawet tak jak się mówi, od 1 października. Jako ciekawostkę pokazałem te ostatnie ujęcia, wyłącznie jako ciekawostkę i też jako pewien, że tak powiem, i także jest to też, że tak powiem, pokazanie tego, że istnieją możliwości rozszerzania systemu kaucyjnego na innego rodzaju opakowania po prostu, to znaczy po innych produktach niż ma to być na początku. Ponieważ jak widać, te maszyny są doskonale <laughs> przygotowane do przyjęcia także tego typu opakowań, które no, w tej chwili trafiają do żółtych pojemników i nadal będą trafiać te, które, że tak powiem, się nie załapały na system kaucyjny, ale nic nie szkodzi, żeby w przyszłości mogły się jednak załapać. No dlaczego by nie?
Podsumowanie może zrobię takie, że po różnego rodzaju płynach użytkowych, technicznych, nie wiem jak to nazwać, no, szamponach, płynów do płukania tego owego, to są to butelki, które nie biorą udziału w systemie kaucyjnym, nie będą przyjmowane. Jeśli chodzi zaś o produkty, które mają zastosowanie spożywcze, to muszą być to napoje, tak? I niemleczne. To w skrócie chyba tyle, ale cała ta pogadanka w sumie na nic się zda, gdyż w gruncie rzeczy decydować będzie ten znaczek systemu kaucyjnego i czekamy na te pierwsze opakowania ze znaczkami. Zobaczymy, czy to będzie jeden znaczek, czy to będzie kilka rodzajów znaczków. Znaczek czy oznaczenie. Ale jako taką ciekawostkę pozwoliłem sobie taki filmik nagrać. I tu mamy taki przykład. Ktoś przyniósł butelkę po Perwollu. Co to jest? Jakiś płyn chyba do prania czy płukania. Mleko, perfumy do tkanin, oleju, kefirze i tak dalej, prawda? To ktoś tu przyniósł i zostawił, bo butelki nie zostały przyjęte i nie będą przyjmowane.